Jeżeli chodzi o wybranie zwierzęcia pod kątem dziecka, to też trzeba brać pod uwagę wiek dziecka, możliwości mieszkaniowe i czas poświęcony temu zwierzęciu. Jeżeli jest to małe dziecko i nie mamy czasu, to zdecydowanie lepszym wyborem jest zwierzak typu żółw, świnka morska. Koty, psy wymagają zdecydowanie więcej zaangażowania ze strony właściciela i poświęcenia mu więcej uwagi i, i wychowania. Myślę, że jak dziecko jest starsze, możemy sobie pomyśleć wtedy o kocie czy psie. Kot jest o tyle wygodny, że ma, mając w domu kuwetę i suchą karmę, nie musimy mu poświęcać aż tyle uwagi. Pies wymaga większej systematyczności jednak, wychodzenie na spacery, systematyczniejsze podawanie jedzenia. Także na pewno pies jest największym wyzwaniem. Psy ras agresywnych nie są najlepszym wyborem dla dziecka. Musimy poświęcić takiemu psu dużo czasu. Jeżeli jesteśmy w stanie zapewnić mu odpowiedni rozwój i odpowiednio pomóc mu dorosnąć psychicznie, to taki pies może być świetnym towarzyszem dziecka. Natomiast dużo łatwiej jest podjąć decyzję o zakupie psa rasy nieagresywnej. Jest dużo łatwiejszy do ułożenia, mniej można się spodziewać później problemów. Dobrymi rasami dla dziecka myślę, że są przede wszystkim kundelki z wszelkich domów tymczasowych, gdzie już są znane ich reakcje na różne zachowania. To są bardzo bezpieczne i bardzo fajne psiaki. Natomiast z psów rasowych to też zależy od możliwości tych, jakie mamy w domu. Na pewno duże rasy są bardziej zrównoważone, bardziej spokojne. Bardzo fajne są labradory, natomiast też trzeba je ułożyć. To nie jest tak, że bierzemy szczeniaka danej rasy, która ma jakaś, jakieś cechy i że te cechy nam nagle wyrosną. Je trzeba układać, trzeba je z nich wydobywać, żeby mogły być takie, jak sobie wyobrażamy. Nie możemy zostawić ich samych sobie. Nowofundlandy, owczarki podhalańskie, jeżeli mamy dom z ogrodem. Natomiast jeżeli chodzi o takie typowo w domu, bardzo fajne są spaniele, bardzo fajne są jamniki. Także jeżeli chodzi o jorki, to też jest to bardzo fajna rasa dla dzieci. Natomiast jest to rasa bardziej wymagająca, potrzebująca dużo higieny, strzyżenia, kąpieli, ponieważ jorki nie mają sierści, tylko mają włos. Są bardziej wymagające dla takiego dziecka. Wszelkie drobne zwierzątka typu rybki, chomiki, świnki są zwierzętami krócej żyjącymi. Na pewno dziecko będzie przeżywało stratę zwierzęcia, natomiast jest to też jakąś nauką życiową. Świat się zmienia, tak samo jak i ludzie, tak i zwierzęta się pojawiają i odchodzą i to jest też przy okazji dobry moment do nauki i uświadomienia dziecku, że tak się dzieje. Niektórzy rodzice, jak zwierzę jest chore albo zejdzie, kupują bez wiedzy dziecka drugie, można dosyć łatwo dobrać identycznego chomika czy identyczną rybkę i tym sposobem może żyć zdecydowanie dłużej w świadomości dziecka.